Dziś pierwszy dzień nowenny przed uroczystością księdza Bosko. Jest to czas szczególny dla tych wszystkich, którzy noszą w swoim sercu ducha salezjańskiego. Przez najbliższe 9 dni chcemy pokazać Wam, że przyjaźń z Panem Jezusem to naprawdę wspaniała przygoda dla młodego człowieka. Ksiądz Bosko zawsze stawiał na sakramenty. Swoim chłopakom mówił, że częsta spowiedź, częsta komunia święta oraz codzienna Eucharystia stanowią fundament, na którym wznosi się gmach wychowania. Jednak spowiedź kojarzy się nam często ze strachem. No bo co ksiądz sobie pomyśli, kiedy usłyszy moje grzechy? Ale to wcale tak nie jest. Nie to jest najważniejsze. Najważniejszy jest Jezus, który chce przebaczyć twoje grzechy oraz przyciągnąć cię do siebie. Ale pamiętaj o tym, że żeby dobrze przeżyć spowiedź świętą, musisz zachować 5 warunków dobrej spowiedzi. To one są gwarancją twojego pojednania z Panem Bogiem. A są nimi: rachunek sumienia, mocne postanowienie poprawy, żal za grzechy, szczera spowiedź oraz zadośćuczynienie Bogu oraz drugiemu człowiekowi. Kiedy wyjdziesz z konfesjonału, twoje serce będzie czyste, tak jak kartka papieru, a Pan Bóg zapomni wszystkie twoje grzechy. Można powiedzieć, że wypali je ze swojej pamięci, tak jak spala się tę kartkę.
Święty Janie Bosko, przez miłość, jaką pałałeś ku Jezusowi w Najświętszym Sakramencie i przez gorliwość, z jaką szerzyłeś kult ku Niemu, wyrażając się w uczestnictwie we mszy świętej, częstej Komunii świętej i nawiedzeniach Kościoła, spraw, abyśmy owiani tym samym duchem praktykowali te czcigodne nabożeństwa, kończąc każdy nasz dzień z Jezusem Eucharystycznym w sercu. Amen.